ApoSerta to lek na depresję, zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, zespół stresu pourazowego i zaburzenia lękowe dla dorosłych i dzieci od sześciu lat. Podnosi poziom serotoniny w mózgu, pomagając poprawić nastrój. Zażywanie tego leku może prowadzić do zespołu serotoninowego, stanu charakteryzującego się takimi objawami jak drżenie, gorączka czy halucynacje. Może to być szczególnie ryzykowne, gdy jednocześnie spożywasz pokarmy naturalnie podnoszące poziom serotoniny, takie jak dojrzewające sery, marynowane i wędzone ryby lub pijesz dużo napojów z kofeiną. Dawkę leku określa lekarz, zależnie od wieku i schorzenia. Pamiętaj, by nie kończyć terapii bez zgody lekarza, nawet gdy czujesz się lepiej. Nie stosuj go, kiedy przyjmujesz pimozyd, lek stosowany w zaburzeniach psychicznych. Na początku terapii mogą pojawić się myśli samobójcze. W takiej sytuacji natychmiast skontaktuj się z lekarzem. Podczas leczenia nie spożywaj alkoholu i soku grejpfrutowego oraz zachowaj ostrożność przy prowadzeniu pojazdów, gdyż lek może wpływać na zdolności motoryczne i koncentrację.